Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ten Bimbaj, a to jest batalia o pierwszą dywizję. Cel druga dywizja. Czy będzie wyżej? Nie jestem w stanie wam powiedzieć, ale zespół rozwija się obiecująco. Jedziemy. <laughs> Ale już chyba wiecie co, ja na miniaturki to już nie będę dawał raczej, tak teraz takie gadanie niespecjalne. Nie będę dawał miniaturki, po prostu będę numerował, nie? Tak, yy, już nie będę zdjęcia wstawiał, opisu na miniaturkę, bo to trochę czasu mi schodzi, a tego czasu to mam coraz mniej. Bimbaj, umierasz? Nie, nie, że umieram. Po prostu nie. Mamy Friza, Farida, tego kojarzę skądś. Mocny skład, ale po prostu będę wstawiał sezon drugi, mecz ten i ten i w tle będzie jakiś screenshot z tego meczu i tyle, nie? No nie mogę więcej zrobić, no bo czasu nie ma, po prostu czasu nie ma. Ale już wiecie, jak ktoś będzie lubił serię, no to będzie lubił serię i tyle. Zapraszam go. A tych, co nie lubią, też zapraszam. A jak nie lubią, no to chociaż kliknijcie lajka, żeby kanał się rozwijał. Wtedy będzie super. Bimbaj będzie się cieszył, zawodnicy będą się cieszyć, wszyscy będą się cieszyć. Schlotterbeck wchodzi w miejsce Rauchu. Dawno nie grał Schlotterbeck. Jakieś ma problemy rodzinne, bo on pochodzi z Monachium, ale babcia pochodziła z Katowic i trochę Polakiem jest. Yy, dobra, wpuszczamy Gaję, też dawno nie grał. Hakimiego też na, za Trippiera. No i co, atak klasycznie. Gaja, Hakimi, Osimhen, Schlotterbeck. Tak zagramy. No, Giorgi Mamardashvili w bramce. No, jakiś nowy zawodnik. Dawno nie widziałem takiego gościa. Jedziemy. <clears throat>
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à
To może być ciężki mecz, bo tego przeciwnika coś kojarzę z nazwy.
Botafogo e Bayer Leverkusen.
Ale damy z siebie wszystko. Osimhen, spokojnie. Onana. Schlotterbeck, długa piłka. Od razu do Osimhena. Osimhen tam walczy. Ależ mnie zrobił. Odważnie. Abym powiedział bardzo odważnie.
Szybka, krótka piłka, Bimbaj. Hej, cześć, na razie. Dzięki bramkarzowi nie znam tego gościa. Mamardaszwili. Ruchasz i bramkę zdobywa. Schlotterbeck, panowie, skupmy się. Osimhen. E, to był faul. To był faul, ewidentny. Żółta kartka powinna być za to. Do piłki podchodzi De Paul. Czy on ma jakieś tutaj ukryte zagranie? To po prostu strzał De Paula. Tak się nazywa. De Paul? No, to nie jest Beckham, to nie jest Arnold. Znowu ten bramkarz. Szalony. Błąd Bimbaja. Ależ kiwa tutaj Neymar. Ależ on jedzie. Schlotterbeck. Chyba jest trochę odczuwalny jest brak Araujo. Schlotterbeck, zobaczymy. De Paul ucieka Hakimi. Ładnie okiwał, ale odważnie gra ten koleś strasznie. Chyba może być za odważny, trochę nas lekceważy. Panowie, nas lekceważy. Co? Ależ tutaj Neymar się popisuje. Tylko wprowadza naszych piłkarzy w wzrost. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lubię, jak tak gość troszkę nas bawi się z nami, nie? Pasek Rage'a moi piłkarze mają już po, do połowy. Poczekajmy, poczekajmy. Pasek się naładował, jesteśmy gotowi zaraz. Więcej, więcej niech robi. Tylko wzmacnia mnie, tylko takie coś mnie wzmacnia. Hakimi, De Paul ucieka. Pięta! O, nie wyszło tym razem. Ale jeszcze jest Gaja. Powtórka. Jeszcze raz. Eee, no nie było karnego? Ha! O to chodzi. Ha! Właśnie o to chodzi, Osimhen. Jesteśmy gotowi na wielkie zwycięstwa. Proszę nas tutaj nie ośmieszać, bo zaraz się zezłoszczą chłopaki i będzie po meczu. Ja tylko ostrzegam. Im więcej się bawisz, tym bardziej jesteś narażony na to, że pasek Rage'a się nabije. A to będzie koniec już. Gaja. Casado, z lewej nogi potrafisz? Bimbaj, podkręcona, Casado. Dobrze. Mhm. De Paul, długa piłka na Osimhena. Osimhen. Onana. Hakimi. Aj, za głęboko. De Paul, spokojnie. To teraz my mamy inicjatywę. De Paul.
Onana! Ależ uderzył, dobrze. De Paul, mocne dośrodkowanie w pole karne. Jest Osimhen. Jest też tutaj z linii bramkowej, wybija obrońca. De Paul, jeszcze raz Weghorst. Puszcza do Schlotterbecka, Schlotterbeck technicznie. Dobrze, przymierzył lewą nogą. Schlotterbeck pokazał, że Bimbaj, ja tu jestem. Nie przejmuj się. Znowu się popiecuje ten Neymar. Gaja, spokojnie, Gaja. Za spokojnie chyba było. Ależ to przymierzył Neymar, ależ to przymierzył. No nic, coś złego się dzieje w mojej drużynie. Neymar zaśmiesza, dobrze. Schlotterbeck, długa piłka. Osimhen. Casado. Kunde. Colwill zapatrzył się. Zobaczył kobietę, pokazała piersi. On pierwszy raz kobietą, nigdy nie był. Hakimi. Ucieka. Osimhen. Za głęboko troszkę. Soyuncu. De Paul. Ucieka Hakimi. Podkręcona. O, bramkarz, dobrze. Schlotterbeck, długa piłka na Weghorsta. Weghorst. Osimhen! Weghorst! Aż to była okazja bramkowa. Onana. Casado. De Paul. Nic z tego. Casado! Hakimi. Nic z tego. No kurczę, atakujemy dobrze. Soyuncu. Teraz już Neymarowi raczej nie damy. To był raz i koniec. De Paul. Aż znowu piłka mija. Znowu piłka mija.
Hakimi.
Teremos três minutos de acréscimo.
Onana. De Paul. Ucieka, zderwał się. Aż. Colwill. Casado. Osimhen. Panie sędzio, panie sędzio. Trzy minuty do końca. Ostatni strzał w tym meczu z rzutu wolnego będzie. Do piłki podchodzi. Oczywiście De Paul chce pokazać, że pewne sprawy mimo nie skreśla mnie z rzutów wolnych. Jestem tu dla ciebie. Dobrze, panie De Paul, pokaż, na co cię stać. De Paul, aż za mało kręcenia ma, za mało podkręcania. Musi nad tym popracować. Jeszcze rzut rożny jest w gratisie. Chyba nerwy nie wytrzymują. A więc dobrze. Pokażę mu, że zasługujemy na bramkę. Onana. O, nic z tego. Zmieniamy trochę napastników.
Senhoras e senhores, só é permitido fumar nas áreas indicadas no mapa. Agradecemos a colaboração.
<coughs>
Substituição.
Uciekł. Maradona uciekł. Szybko, przystopowaliśmy go. De Paul. Casado. No przejął inicjatywę mój przeciwnik. O, ależ bramka. To już się działo. Przyjął po prostu Furuhashi. Nas załatwił. Niestety. Jednak troszkę brakuje Araujo w takim meczu. Za dużo się tam dzieje pod polem karnym. Weghorst. Musimy to wyrównać. Grajmy na Weghorsta. Weghorst. Za mocno. Bramka się popisuje. Spalony, spalony. trzynaście strzałów, dwanaście aż bramkę miałem. Dużo. Dużo, dużo.
Teremos uma substituição.
Weghorst, to jest klasa piłkarska. Przeczucie, czytanie gry, szybkość jak ninja. Proszę bardzo. Nie ma żartów z nimi. Co ty, dziecko? Teraz straciłeś już swoją szansę. A mogło być tak pięknie dla ciebie. <laughs> Teraz już jest koniec gry, game over, że tak powiem. Tak, jeszcze raz, Weghorst, panowie, wrzutka podkręcona. Nawet nie doszedłem do wrzutki. Onana. Tak jest. Casado. Hakimi. Jeszcze raz, Colwill. Casado. Oj, to było prawie. Jeszcze błąd. Znowu nie nauczył się jeszcze, że nie ma podawania. Nie nauczył się jeszcze mój przeciwnik. De Paul. Czeka. A, niedokładnie.
Público presente na partida de hoje, setenta e um mil oitocentos e noventa e oito espectadores.
Colwill. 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 Bardzo dobrze. Gaja. Jedziemy, panowie, z nim. Casado. Weghorst. De Paul. Aż za, za bardzo chciał samemu. Jeszcze nie koniec. Soyuncu. Ryzykownie. Ale tutaj wyjaśnia szybko. Colwill. Długa piłka Colwilla. No niedokładnie znowu. Chłopak zmienił ustawienie. Furuhashi. To jest chyba mecz Furuhashiego. Ja nie chcę nic mówić. To jest hat-trick. Ale to, co on teraz zrobił.
Gol marcado para o Bayer Leverkusen.
Panowie, uspokójmy się.
vinte e um
Wojtek, ty jesteś w bramce, mimo jestem.
jogador.
Dobrze.
Camisa nove.
Thuram. Thuram na boisku. Zanosi się na ciężki pojedynek w tym meczu.
Substituição no time do Botafogo. Camisa vinte. Sai para a entrada do jogador, camisa dezessete.
Wszystkie strzały wchodzą. Soyuncu próbuje jeszcze coś ugrać. De Paul, De Paul. Rusza. Ruszają. Długa piłka. Marc Casado walczy. Casado. Mój, moja wina. Onana. Gaja. Jeszcze raz Gaja.
To nie nasza akcja była. Nie w naszym stylu trochę. Onana. Wyjaśnia. On jeszcze próbuje coś tutaj ugrać. Casado z lewej nogi. Nie bardzo. Schlotterbeck. Czas nas goni. dwanaście minut. Gaja. Casado. O, ale to powinniśmy wygrać. Ja pierdzielę, on tak gra agresywnie w obronie. Każde moje prostopadłe podanie to powinno, by, powinna być sytuacja bramkowa. Ale z drugiej strony i każdy jego strzał to jest zagrożenie dla mojej bramki.
Substituição no time do Botafogo.
Bardzo odważnie gra, bardzo szczęśliwie przede wszystkim w ataku.
Camisa quarenta e cinco. Camisa dezenove.
Osimhen schodzi. Thuram, nie, Dowbyk wchodzi na boisko. Czy Dowbyk, Dowbyk potrafi to jeszcze coś z tego wyciągnąć?
A entrada de camisa vinte e três.
Zobaczmy. Dowbyk.
Camisa doze.
Dowbyk. Hakimi. Thuram. Zabrakło, zabrakło ciut szczęścia. Furuhashi nas załatwił. Jeszcze zagrajmy na remis. Może się uda coś remis zrobić jakiś chociaż. Grimaldo na boisku. Zauważył, że właśnie yy, Gai coś nie szło w tym meczu. Gaja zmęczony, Weghorst też, wszyscy zmęczeni. Spróbujmy coś jeszcze ugrać, panowie, spróbujmy. Pięć minut. Jedziemy, jedziemy. Co to, jakieś okrzyki słyszę?
No jak, będzie grał w pierwszej drużynie czy nie?
Wcisk a subscription test.
<laughs>
Weźmiesz go do składu?
Nowy widz się pojawił.
Wezmę, wezmę. No.
Dobrze.
Słowo trenera.
Onana. Casado. Dowbyk. Oh, Dobrze, dobrze. Mówiłem, za agresywnie chłopak w obronie gra. Za agresywnie. Biega po prostu jak koń wszędzie.
Gol marcado para o Botafogo.
Musimy to wygryźć. Panowie, mecz się nie skończył! Weźmiesz go do składu? Wezmę, wezmę. Colwill.
Camisa dezessete. Substituição em andamento.
Jeszcze nie koniec meczu.
Cinco minutos de acréscimo.
Błąd. Pięć minut zostało do końca. Onana rusza. Ostatnia akcja. Thuram. Na wolne pole Dowbyk to chyba nic nie zrobi. Chyba nic. Ależ błąd mojego przeciwnika. Ucieka do Epol, na skrzydło. Leciutko, leciutko. Depol, Depol, wierzysz jeszcze. Nic z tego. Sojuncu. Nie, panowie, co robimy? Kosa Bimbaj.
Wojtek Szczęsny. Ratuje nas. Ratuje nas Wojtek. Dobrze. Udało się. No zacięty mecz, bo nie powiem. Furuhashi nas dzisiaj poszarpał niesamowicie. Jego strzały z pozycji niemożliwych były niemożliwe. Ale okazało się możliwe. To tak jak na przykład powiecie, że Bimbaj, to niemożliwe, żeby kiedyś najlepszy napastnik grał jednocześnie Polski w Bayernie i Barcelonie. To niemożliwe. A jednak wszystko jest możliwe. No, trzymajcie się. I Furuhashi.